Druga i jednak ostatnia część zawodników do składów La Liga. Okazało się, że tych powyżej dziesięciu euro jest na tyle mało, że po prostu nie ma sensu tego rozbijać. Zanim zaczniemy, przypomnę jeszcze o konkursie. Wszystko, co trzeba zrobić, jest w którymś z dwóch ostatnich odcinków, nie pamiętam dokładnie w którym, a po drugie dołączajcie do grupy na Discordzie. Dobra, jeszcze na szybko dogramy opening boxów, bo jest jeden za rozgrywki, w których mnie wydymali, plus dwa za rivalsy. Prawdopodobnie i tak to będą bilety, bo jak widać mam ich za mało, ale zobaczmy. Dawać, dawać. Pięć biletów, no. No. Jeden. Zaczyna się dobrze. O, super. Trzy. Ale sypią. Jakie są w ogóle szanse na cokolwiek? No, od dziesięciu esencji byłbym zadowolony. Jest git, lecimy do składów. Na dziś mamy trzynastu zawodników, zaczniemy od bramkarza jeszcze Las Palmas. A dlaczego jeszcze? Dlatego, że prawdopodobnie zastąpi bramkarza Betisu i stąd tutaj pokazane, że tylko sześćdziesiąt siedem procent na pierwszy skład. Bramkarz zajebisty, bardzo fajna pierwsza runda. Jeśli oglądacie Tomasza Ćwiąkałę, to na pewno kojarzycie, że nieraz go chwalił. Bramkarz bardzo dobrze grający nogami, jeśli dalej tak się będzie rozwijał, to spokojnie wyląduje w jakimś naprawdę topowym klubie. Ale dobra, do rzeczy, nas tutaj interesują punkty i cena. Punktacja wygląda w taki sposób. Jak na Beniaminka, bo chyba nim byli w poprzednim sezonie, to wygląda to rewelacyjnie. I cenowo, jak dla mnie zbyt tani, bo spokojnie mógłby chodzić po trzydzieści, zwłaszcza jeśli pójdzie do Betisu. A na ten moment mamy jakieś siedemnaście euro i jest to zdecydowany dołek, bo jeszcze przed chwilą tak naprawdę kosztowało dwadzieścia pięć i mniej więcej za tyle go sprzedawałem. Ten spadek ceny jest spowodowany tym, że po prostu Las Palmas złapało zadyszkę i ogólnie cała drużyna wyglądała dużo gorzej. Tutaj też bardzo fajna opcja i chyba jak dla mnie najlepszy bramkarz na całej tej liście. Dwa duże plusy. Po pierwsze, weszli do pucharu w tym sezonie. Po drugie, reprezentant kraju. I nawet zobaczcie, jak wyglądają ceny w tym momencie. Simon jest na bardzo dużym dołku, jak tylko wpadnie mi jakaś sprzedaż, to od razu sam kupię jego kartę. I tak naprawdę nie wiadomo, czym to jest spowodowane. Czy wiadomo, czym była ta górka przez euro i właśnie o to chodzi. Jeśli bramkarz broni na euro dla takiej reprezentacji jak Hiszpania, to ta cena po prostu musi skakać, tym bardziej, że doszli aż do finału. I zobacz, jakie to były górki. Kiedy gadaliśmy na ostatnim odcinku i kupowałem zawodników w tym miejscu, to była to górka, tu dałem pięćdziesiąt jeden euro, a podczas euro udało się go sprzedać za osiemdziesiąt trzy. Także kupując go teraz za te trzydzieści siedem czy nawet czterdzieści euro, ile tam będzie, nieważne tak naprawdę. I tak w dłuższej perspektywie po prostu ta karta będzie dużo droższa, nawet za sześćdziesiąt euro spokojnie się go powinno sprzedać. A przy okazji, przy takich wynikach spokojnie można ugrać jakąś inną nagrodę. Jeśli wolicie większe nazwisko, to polecam Oblaka, jest to ostatni bramkarz na liście. Dalej młody jak na bramkarza, bo trzydzieści jeden lat. Tak wyglądają punkty. Atletico co prawda w tym sezonie dużo traciło bramek. Tym zbliżającym się z kolei może być dosyć podobnie, dlatego że wzmacniają się, ale głównie w ofensywie. Ale tu znowu jest Liga Mistrzów, są puchary, jest bramkarzem reprezentacji. Moim zdaniem bardzo dobra opcja do składu. No i ceny. Tutaj znowu jesteśmy mniej więcej na górce. W jego przypadku na euro nie było aż takiego hype'u, w sensie jakiś tam był, no ale nie aż tak duży. Kupując w tym momencie raczej małe szanse na to, że sprzeda się jakoś dużo drożej, ale samą punktacją powinien coś ugrać. Obrońców mamy dwóch.
Z dwóch najlepszych klubów w Hiszpanii. I tak naprawdę trudno mi wybrać lepszego, więc sami sobie po prostu ocenicie, którego byście woleli. Koundé kosztuje trzydzieści euro i znowu jest to raczej górka, z tym, że oni zmienili trenera. Flick pokazał w Bayernie, że potrafi drużynę ułożyć. Jeśli Barcelona odpali w tym sezonie, to Koundé będzie i droższy, i będzie bardzo dobrze punktował. A jeśli mowa o punktach, to wygląda to jak dla mnie i tak bardzo dobrze. Moim zdaniem chyba poza Erikiem Garcią najlepszy obrońca zeszłego sezonu. No i drugi, czyli Militao, on akurat nie za bardzo mógł się pokazać w poprzednim sezonie przez kontuzję. Tak wygląda jego punktacja. Początek miał fatalny, źle się to oglądało, ale w ostatnich meczach już wyglądał coraz lepiej. I nie przywiązywałbym się do tego, co widać tutaj, a raczej do wykresów ogólnych, bo Militao przed kontuzją wyglądał w taki sposób. Czyli tutaj znowu nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy on będzie miał mecz na poziomie trzydzieści dziewięć, czy na poziomie osiemdziesiąt trzy, ale na pewno jest to, nie wiem, top trzy, top cztery obrońców La Liga, jeśli chodzi o punktowanie w sorare. Cena w dołku, a i tak bym się do niej nie przywiązywał ze względu właśnie na uraz. Drugi zawodnik Realu, czyli Fede, też jak dla mnie niedoceniana karta. Kosztuje dwadzieścia sześć euro, punktuje w taki sposób, z tym, że trzeba wziąć poprawkę na to, że przyszedł Mbappé. W takiej sytuacji bardzo często asysta może wyglądać nawet w taki sposób, że poda mu się piłkę, on sam zrobi sam z niczego i tak naprawdę wielu zawodników może mieć dużo wyższą średnią niż w tym sezonie. Przy czym Fede i tak ma duży młotek w nodze i bez gola, bez asysty potrafi wykręcić jakieś osiemdziesiąt punktów. Cena to zdecydowany dołek, tak jak mówiłem, dwadzieścia parę euro, dochodził nawet do pięćdziesięciu, no może bardziej czterdzieści. Fermin kosztuje osiemnaście euro i w sumie dużo zależy od tego, co będzie chciał zrobić z nim Flick. Z tym, że Flick chce presować, a Fermin do presowania jest bardzo dobry. Tak wyglądały jego punkty i bym się do nich nie przywiązywał, bo moim zdaniem Xavi to beton taktyczny chyba po prostu zapomniał, że ma Fermina w kadrze. Ja tego zawodnika lubię i moim zdaniem jest to po prostu gwarancja liczb. Na cenach znowu mamy geniuszy, więc musimy to zmniejszyć. No i znowu nie jest to ani dołek, ani górka. Moim zdaniem spoko cena do kupienia. Ostatni zawodnik na tę pozycję, czyli Samuel Lino. U niego w sumie według karty, w sensie według sezonu możecie sami wybrać, czy chcecie pomocnika, czy napastnika. Kosztuje bardzo mało, bo czternaście sześćdziesiąt. Też bardzo fajny zawodnik. Jestem ciekawy w sumie, ile on będzie dostawał minut teraz po przyjściu Alvareza, ale wydaje mi się, że i tak bardzo dużo. Cena jest na górce, ale moim zdaniem i tak zdecydowanie warto go brać. Punkty wyglądają w taki sposób i mówimy o Atletico, które moim zdaniem w poprzednim sezonie jakoś wcale rewelacyjnie nie wyglądało. Następnie Take za siedemnaście. Tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, Sociedad wiadomo zadyszka i przełożyło się to na punkty. Początek sezonu był bardzo dobry, tu chyba pojawił się uraz, no i potem był lekki zjazd, ale zawodnik rewelacyjny, prawdopodobnie ostatni jego sezon w Sociedad i to będzie dosyć duży przeskok. Cena jak widać bardzo duży dołek, czyli idealny moment, żeby go brać. Z napastnikami jest trochę inaczej, bo tutaj jakby no nie chciałem wam dawać Mbappe, Viniciusów czy Yamali. Na liście mamy czterech, sami sobie musicie ocenić, który tak naprawdę jest najlepszy do waszej kadry. Na pierwszy strzał leci Rodrygo, dwadzieścia cztery euro, czyli bardzo mało. Jest to dołek. Jak widać chodził nawet po pięćdziesiąt, czterdzieści, ale pamiętam jakby to dalej rozwinąć, że chyba nawet był po osiemdziesiąt w zeszłym sezonie. No, tak jak mówiłem. Gdybym nie miał już dwóch jego kart, to dokupiłbym sam jakoś jeszcze pod trade'a. Tak wyglądają punkty u niego. Ja nie jestem jego fanem, jest dosyć anemiczny, wygląda, jakby grał na trzydzieści procent możliwości. Tylko że tutaj tak samo jak z Valverde. Przychodzi Mbappe, Żółw i Rodrygo to bardzo inteligentni zawodnicy, powinni się dogadać i to powinno się przełożyć na lepsze wyniki. Tu miałem duży dylemat, bo dużo chyba zależy od przyjścia Nico do Barcelony. Jeśli Rafinha będzie starterem, to dziesięć euro za niego to jest bardzo tanio. Tak wygląda jego punktacja. Moim zdaniem, gdyby był starterem, no to topowy zawodnik pod sorare, wiadomo, do La Liga. Tak wygląda jego wykres z całej gry.
Gdyby on był takim stricte starterem, to kosztowałby z pięćdziesiąt albo i sto euro. Ale że tak nie jest, to tak wygląda jego wykres. Jak widać, do dwudziestu skakał na spokojnie i w tym sezonie będzie na sto procent to samo. Przedostatni jest Nico za trzydzieści euro. Tutaj właśnie nie wiadomo, gdzie on będzie grał. Ja się upieram przy tym, że na koniec tego okienka będzie zawodnikiem Barcelony, a nawet jeśli to się nie stanie teraz, to za rok już na sto procent. Tak wyglądają jego punkty z całego roku. I jak na zawodnika, za którego trzeba dać trzydzieści euro, no to jest raczej średnio. Z tym, że w przypadku transferu do Barcelony, no to tych siedemdziesiąt będzie co najmniej dwa razy więcej. A tak wygląda jego wykres z ostatniego pół roku. Damy może bardziej trzymiesięczny. No i na euro to dosyć sporo urosło. Spadło tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy poszła plota, że zostaje w Bilbao. No i moim zdaniem trzydzieści czy trzydzieści pięć euro to dalej będzie dla niego dobry deal. Prędzej czy później tak wyląduje w jakimś dużym klubie. No i ostatni, czyli Sorloth za dwadzieścia euro. On akurat jest na górce, w sumie to pokażemy. Przez cały sezon kosztował bardziej pięć euro, potem jakieś dziesięć, aż w końcu skoczył na piętnaście i dwadzieścia, bo poszła plotka po prostu o transferze. Też wydaje mi się, że z Alvarezem nie będą sobie przeszkadzać, czyli Sorloth będzie po prostu głównym napastnikiem, a w takiej sytuacji, w takim Atletico, z Lino na boku, z Alvarezem w pierwszym składzie i kto wie, może jeszcze Griezmann zostanie, to myślę, że Sorloth naprawdę dobre wyniki będzie kręcił. Tak wyglądają te z poprzedniego sezonu. Jeśli w Villarreal leci się na wicekróla strzelców, no to znaczy, że potrafi się strzelać bramki. Także jego akurat w całej tej czwórce jestem najpewniejszy i brałbym go do składu. No chyba że macie fundusz, żeby kupić Viniciusa, Mbappe czy Yamala, no to wiadomo, niepotrzebny jest w ogóle cały ten mój ranking.